Siema, tu Hardcore Jay, Nocka dwa, piekarnia. Niestety nie mogę pokazać, jak pracuję. Wystarczy to, że jestem w szatni. Ja mogę to pokazać, jak pracuję, to bym kurwa opierdolili. Nie. Może opierdolili, może nie. Ale to każdy jakąś ksywkę ma. O mojej nie wiedzą. Że o Jayu nie wiedzą. Tylko Braski wie. A reszta to nie. Tak, ogólnie to wiadomo, jak to bywa w piekarni na noc. Można wypić, można nie wypić. Ale ja bym zdechł, jakbym nie wypił. Prędzej by mi napisali na, na, na nagrobku z, z, z braku alkoholu. I to właśnie by było takie chujowe. Zmarł z braku alkoholu. Dobra, jak zwykle pozdrawiam Brzeźno i Demesiego.